Siema, siema, torii, witam was bardzo serdecznie w ostatnim odcinku na moim kanale z świątecznego maratonu. Kurde, szybko to zleciało, ale spokojnie. Przed nami zaczyna się coś nowego, coś bardzo ciekawego, bo zbliżamy się do Sylwestra 2024 i powitania nowego 2025 roku. Z tej okazji pomyślałem, że nagram specjalny odcineczek związany oczywiście z Sylwestrem, ale w Brawl Stars. No i w dzisiejszym odcinku opowiem wam, jak w tym roku może wyglądać Sylwester, czyli ostatni dzień tego roku, jakie darmowe prezenty otrzymamy z tej okazji, a na pewno coś otrzymamy. Podsumujemy sobie też troszkę ten 2024 rok pod względem Brawl Stars, więc myślę, że będzie naprawdę ciekawie. Ej, zróbmy taki test. Kto ogląda ten odcinek jeszcze w 2024 roku, bo już w sumie zostało bardzo mało do końca, zostawia łapkę w górę pod tym odcinkiem. Zobaczmy, ile jest OG widzów, którzy oglądają ten odcinek jeszcze w, można powiedzieć, starym roku. Przy okazji tutaj wam wyświetlam zwycięzcę z ostatniego rozdania, który zgarnia ode mnie darmowe błyskotki. Gratulacje, mordo, zgłoś na tego maila, masz na to 2 dni, no i tam właśnie na tym mailu wręczę ci nagrodę. Dlatego jak widzicie, warto subskrybować mój kanał, bo każdy, kto ma suba na moim kanale, ma szansę zgarniać też na przykład takie błyskotki albo jakieś inne fajne nagrody. A zbliża się coś grubego, nowa rzecz na kanale, na której na pewno będzie dużo fajnych nagród, więc warto mnie subskrybować, żeby tego nie przegapić. Już sobie przechodzimy do początku tego odcinka, do pierwszych rzeczy, które chcę wam przekazać odnośnie Sylwestra, ale zanim to, jak możecie, pamiętajcie o wpisaniu kodziku torii w sklepie Brawl Stars, bo teraz dużo fajnych ofert wbiło jeszcze na święta do sklepu. No i mordeczki, każda osoba, która kupi coś z moim kodzikiem, na przykład gemy lub jakąś inną ofertę, zostanie pozdrowiona na odcinku. Tutaj wyświetlam kilka osób, które ostatnio coś zakupiły z moim kodzikiem. Dzięki wielkie, ziomale, jesteście totalnymi szefami i serdecznie was pozdrawiam. Właśnie na tego samego maila, co wcześniej pokazywałem, wysyłajcie mi nagrania lub screeny, jak coś z moim kodem kupiliście i też będę was pozdrawiał. Więc dobra, to wszystko już mamy omówione, to teraz sobie szybko powiedzmy na temat tego Sylwestra, o co chodzi. Tak naprawdę Sylwester w Brawl Stars obchodzony jest co roku. Jest on obchodzony za sprawą Brawlies, czyli specjalnej serii filmów na oficjalnym kanale twórców Brawl Stars, w których to podsumowują oni cały rok, wrzucają właśnie taki odcinek pod koniec roku, no i tam dodatkowo mamy zawsze jakiś darmowy prezent. Zaraz troszkę więcej na ten temat wam powiem, ale zacznijmy od tego, że pierwsze darmowe prezenty zostały już tutaj nam ukazane przez twórców Brawl Stars, bo od wczoraj zdobywamy Star Dropy. Codziennie jest jakiś inny Star Drop. No w dzień czwarty mamy rzadki, później bardzo rzadki w dzień piąty, później w dzień szósty jest epicki, w dzień siódmy mamy mityka i w ostatni dzień, dzień ósmy mamy legendarnego. Legendarnego będziemy odbierali już w nowym roku, więc to też tak jakby są takie sylwestrowe dodatkowe prezenty, te tutaj Star Dropy, ale spokojnie, to nie są jedyne takie prezenty, które otrzymamy z okazji Sylwestra. O co chodzi z Brawlies, moi drodzy? Jestem teraz na oficjalnym kanale twórców Brawl Stars i możemy sobie na przykład znaleźć to Brawlies, które było wrzucone rok temu, w 2023 roku. Występują na nim oczywiście twórcy Brawl Stars, jest to robione w takim humorystycznym stylu i wszystko naprawdę jest bardzo ciekawe. To akurat było najkrótsze Brawlies, bo trwało tylko 3 minuty lekko ponad, a wszystkie wcześniejsze trwały około 20 minut.
No i właśnie na takich odcinkach chyba może przeskipuję do przodu. Najpierw jakieś tam ciekawe scenki twórcy pokazują, o proszę bardzo, coś takiego. Później podsumowują różne rzeczy, które wydarzyły się w ciągu całego roku. No i na koniec zawsze dają nam jakiś prezent. Na przykład tutaj Dani, jak widzicie, teraz w ręce trzymał taką złotą monetę Brawlis. No i oglądajmy do końca uważnie, bo coś tu chyba zaraz się pojawi. Okej, no skacze, skacze Dani cały czas, ale pokażcie coś ciekawszego. Zobaczcie, zawsze wybierany był najlepszy youtuber danego roku, były różne kategorie, były też nawet najlepsze mapki w Brawl Stars, które były, nawet kategoria najlepszy gameplay, czyli kto zrobił jakąś najlepszą akcję w Brawl Stars, też tutaj się pojawiał. Byli też zwycięzcy związani z e-sportem, czyli osoby, które po prostu to najbardziej wyróżniły się w e-sporcie w danym roku. I proszę bardzo, darmowy pin. W pewnym momencie twórcy nam go zaprezentowali, taki pin też właśnie wtedy mogliśmy zdobyć, takiego złotego spajka. Ja sam te piny miałem odbierane, między innymi tutaj widzicie złoty spajczek jest na moim koncie, ale to nie wszystko. Jeśli chodzi o emotki z Brawlis, mam też między innymi taką, która jest tutaj. No sami widzicie, też kolejny taki spajczek, tylko w doniczce. I tak naprawdę co roku jakąś fajną, darmową emotkę ze spajkiem złotą dostajemy. I co ciekawe, w tym roku twórcy Brawl Stars mówili, że tego Brawlis raczej nie dodadzą jakiś czas temu. No byli praktycznie pewni, że nie da rady z tym Brawlis, że się nie wyrobią. Ale na szczęście w ostatnim czasie troszkę zmienili swoją narrację, coraz częściej o tym Brawlis zaczynają mówić, ukrywają je na kilku grafikach, które ostatnio wrzucali, więc myślę, że jednak do tego Brawlis dojdzie. Oczywiście nie bierzmy tego na 100%, ale raczej taki filmik wrzucą pod koniec roku. No i ja się już nie mogę doczekać. Zobaczymy, jaki pin będzie teraz dla nas darmowy, ale czy będą też jakieś inne darmowe prezenty? No właśnie, o tym też sobie teraz pomówmy. Myślę, że pod koniec roku twórcy mogą sypnąć nam jeszcze coś ciekawego, ale nie zapominajmy, że wtedy będzie też trwał specjalny event związany z pizzą, związany też z Toy Story, dlatego te nagrody nie będą jakieś mocne, no bo głównie dużo nagród będziemy dostawać w tym evencie związanym z pizzami, co nie? Ale ja tam może spodziewałbym się, kurczę, jakichś star dropów jeszcze dodatkowych, nie licząc tych, które mamy, albo chociażby prezentów, te, które jeszcze teraz są, bo one cały czas do końca roku jeszcze mają być. Możemy spodziewać się jakichś błyskotek, kurde, może nawet gemiki by sypnęli, no ale właśnie główną taką rzeczą jest nowy pin, co nie? Myślę, że jakiś pin, ewentualnie spray, ikonka gracza, ciężko powiedzieć, ale jest szansa jeszcze na jakieś dodatkowe prezenty, to myślę, że na pewno. I teraz przejdziemy sobie do podsumowania całego 2024 roku w Brawl Stars, bo ziomeczek, jakim jest Brawl Source, no na swoim oficjalnym Twitterze robił taką akcję, gdzie każdy gracz mógł głosować w różnych kategoriach na najlepsze rzeczy w tym roku w Brawl Stars. Więc jest to takie przedwczesne Brawlis, które pokaże nam, co w danym roku było najlepsze. I pierwsza kategoria między innymi to był najlepszy Brawl Talk. Zwyciężył June Brawl Talk, czyli ten Brawl Talk, w którym wchodził między innymi Berry, wracały Megaboxy, na pewno kojarzycie, no był to jednak Brawl Talk, który też zrobił najwięcej wyświetleń, więc myślę, że zasłużenie wygrał. Na drugim miejscu mieliśmy Brawl Talka z mutacjami, bo mutacje wtedy też mocno naprawdę namieszały w grze. Trzecie miejsce to update z demonami, no i oczywiście z aniołami, a ostatnie miejsce, najsłabszy Brawl Talk, to o dziwo Toy Story, który zebrał najmniej głosów.
Ale to może dlatego, że dopiero co on niedawno wleciał i po prostu no, o to chodziło. Sam update Toy Story wcale taki zły nie jest. Lecimy do kolejnej kategorii i jeśli chodzi o najlepszy update w całej grze, czyli nie Brawl Talk, ale sam update, no to wygrał tutaj halloweenowy update'ik właśnie związany tutaj z październikiem, zebrał najwięcej głosów. Mieliśmy też kategorię na najlepszego skina danego roku, który wszedł właśnie w tym roku, tak? Czyli nie mógł to być jakiś skinek, który wszedł w wcześniejszych latach, tylko w tych. No i generalnie był to Demon Mortis, on zajął pierwsze miejsce, chyba ten czerwony kolor. Na drugim miejscu mieliśmy Ex aequo skin Hyper Rico, ten właśnie rzadkości hiper, no i skinek do Edgara, ale ten taki czarny Angel, czyli czarny anioł, zły. Trzecie miejsce należy do Tune Spike'a, no a czwarte miejsce zajęła Amazing Maisie i Antivirus 8-bit, więc tak to wygląda, jeśli chodzi o głosy graczy. Napiszcie, czy się z tym zgadzacie, czy nie, swoją drogą. Najlepszym zadymiarzem w 2024 roku został Buzz Lightyear, czyli po prostu Buzz Astral. On wygrał, był najmocniejszy według graczy, którzy tutaj głosowali. Drugie miejsce to Surge, trzecie Larry i Lori, a czwarte Kenji. Też by się tak obstawili, ale to są chyba tutaj właśnie nie tylko postacie, które w 2024 roku wyszły, tylko ogólnie postacie, którymi się najlepiej grało graczom w tym roku. A jeśli chodzi o kategorię najlepszych zadymiarzy, którzy wyszli w tym roku, czyli byli dodani tylko w 2024, wcześniej ich nie mieliśmy w grze, no to Larry i Lori zajmuje pierwsze miejsce, drugie to Kenji, Melody na trzecim i Draco na ostatnim miejscu z tych wszystkich. Z ciekawszych kategorii mieliśmy jeszcze właśnie głosowanie na najlepszy tryb, ale to już wam mówiłem we wcześniejszym odcinku, że wygrał Brawl Ball, drugie miejsce Knockout, trzecie Solo Showdown, a na ostatnim z wszystkich był 5 vs 5 Gem Grab i się nie dziwię, bo to nie był za fajny tryb, taki trochę nudny, ale najlepsze limitowane tryby gry, które wychodziły tylko na jakiś czas, że nie takie stałe, tylko takie, które były na jakiś czas, no to wygrał Trio Showdown, no przyznajcie, że to było kozackie i rzeczywiście Trio Showdown bardzo ładnie się sprawdził. Drugie miejsce to był o dziwo tryb Godzilli, a trzecie to był tryb Soul Collector, nie pamiętam, który to był szczerze. A najlepszy event, który był podczas tego roku, to event Anioły kontra Demony. On graczom podobał się najbardziej, był nawet lepszy od eventu SpongeBoba, który miał drugie miejsce, a trzecie miejsce miał event Godzilli. I to tyle z takich najważniejszych kategorii, takie dokładne Brawl List będziemy musieli po prostu poczekać na nie, bo będzie na oficjalnym kanale twórców Brawl Stars. Ale jak wiecie, do menu w Brawlu zostało dodane specjalne tutaj zdjęcie Pizza Planet. Za 7 dni już się ten event nam rozpocznie. Na razie jeszcze nie możemy w niego wejść, jak klikamy niestety, ale plus jest taki, że jak wejdziemy sobie w wybieranie wydarzenia, no to mamy tutaj pokazane wszystkie tryby, które podczas tego eventu będą. No i zobaczcie, jest m.in. hokejowa zadyma, ten tryb z pizzą, no i tryby 2 vs 2, więc ja się już nie mogę doczekać. I zapraszam was w ogóle dzisiaj na live'ika, będzie około godzinki bodajże 13. Myślę, że może zakupię jakieś gemiki, oczywiście z kodzikiem torii, zobaczymy, będzie ciekawie, więc wpadajcie.